Unia Europejska ma nowy pomysł, jak uderzyć w rosyjską gospodarkę media, kolejne sankcje. Unia chce uderzyć w rosyjski przemysł jądrowy. Unia Europejska przygotowuje szósty pakiet sankcji na Rosję. Jak informuje Politico, to może być cios dla rosyjskiego przemysłu jądrowego. Niemcy opowiadają się za obłożeniem sankcjami importu uranu, zdradzają unijni dyplomaci. Valdis Dombrovskis, wiceprzewodniczący Komisji Europejskiej, zapowiedział, że władze w Brukseli wkrótce przedstawią szósty pakiet sankcji przeciwko prezydentowi Władimirowi Putinowi, który będzie zawierał jakąś formę embarga na ropę naftową. Jak informuje Politico, sankcje mogą objąć także uran, dotychczas pomijany w dyskusjach o rosyjskich surowcach energetycznych. Niemcy opowiadają się za obłożeniem sankcjami importu uranu z Rosji w odwecie za inwazję na Ukrainę, informuje nieoficjalnie Politico, powołując się pięciu unijnych dyplomatów. Taki ruch może uderzyć w podaż uranu, a także w nowe projekty nuklearne zarządzane przez rosyjską filię Rosatom w Europie Zachodniej z siedzibą w Paryżu, piszą autorzy artykułu. Rosyjski państwowy koncern Rosatom, który zaspokaja 40% światowego rynku wzbogacania uranu, jest jednym z czołowych dostawców uranowego paliwa do Europy. Z nieoficjalnych doniesień wynika, że sankcje wobec rosyjskiego przemysłu jądrowego były omawiane w Unia Europejska na początku tygodnia. Za podjęciem działań najbardziej obstawały Polska i kraje bałtyckie. Jednak konieczność nowych sankcji dostrzegają także Niemcy i Austria. Dla Niemców czy Austriaków ważne jest, aby Unia Europejska zmniejszała swoją zależność energetyczną od Rosji. Obejmuje to również zakaz importu rosyjskich paliw jądrowych, powiedział Politico unijny dyplomata. Europa bez rosyjskiego uranu. Kto straci? Nie jest jeszcze jasne, jak szybko można by nałożyć sankcje na import materiałów jądrowych do Unia Europejska. Jednak, jak zaznacza Politico, jakikolwiek ruch wymierzony w rosyjski przemysł nuklearny nie byłby dla Europejczyków bezbolesny. Prawie cały uran importowany do Unia Europejska pochodzi spoza wspólnoty, w tym około 20% z Rosji. Niezbyt przychylnym okiem na sankcje wobec rosyjskiego przemysłu jądrowego spogląda Francja. Kraj ponad 70% energii elektrycznej pozyskuje z elektrowni jądrowych i ściśle współpracuje z Rosatomem. Dyskusja obnaża polityczną linię podziału między dwoma dużymi graczami, rządami w Berlinie i Paryżu. Niemcy są zaciekłym przeciwnikiem energetyki jądrowej, piszą autorzy artykułu.